Chcesz, żeby w 2025 spełniły się wszystkie Twoje życzenia? Chodź i zrób ze mną rytuał 12 magicznych nocy, który zaczynamy już dzisiaj, czyli 21 grudnia. Na czym on polega? Słuchajcie, nie potrzebujemy do niego nic skomplikowanego poza kartką, długopisem, świecą i zdrowym rozsądkiem w doborze życzeń. Bo te marzenia, nasze cele muszą być tymi, które wiemy, że przy wsparciu wszechświata uda się nam osiągnąć. A sam rytuał ma po prostu jedynie zaprogramować naszą podświadomość na zmierzanie w odpowiednim kierunku. Na 13 osobnych kartkach zapisz kolejno swoje życzenia. Następnie zwiń je w ruloniki lub pozaginaj. Na jednej z kartek, tej 13., zapisz to życzenie, ten cel, który jest dla Ciebie do osiągnięcia w niedługim czasie. Dlaczego? Zaraz się dowiesz. Następnie od dzisiejszej nocy i kolejno przez następne 11 dni wieczorem lub w nocy, kiedy znajdziesz po prostu wolną chwilę dla siebie, wybieraj losowo zapisane karteczki z tych 12, a tej 13. absolutnie nie ruszaj i spalaj je nad płomieniem świecy. A kiedy zostanie Ci już ta ostatnia, 13. karteczka, absolutnie jej nie spalaj. Rozwiń ją i przypomnij sobie, co tam zapisałeś czy zapisałaś. Ta 13. karteczka, to 13. życzenie, to powiedzmy taka umowa, taki kontrakt ze wszechświatem. Ty wykonujesz pracę nad 13. życzeniem i robisz wszystko, żeby się spełniło, a przy reszcie życzeń wszechświat, Bóg, bogowie, opiekun duchowy, anioł stróż, jak zwał, tak zwał, w zależności od tego, co jest Wam najbliższe, wspiera Cię w tym, żebyś osiągnął swoje cele. To co? Wykonasz w tym roku rytuał 12 życzeń?